Jeśli wierzysz w zbawienie, wierzysz w miłość Boga, Jezus może cię uzdrowić, może cię zbawić. Więc zostań w tym filmie, bo mam dla ciebie wiadomość. To ja, Jezus, i dziś chcę ci przypomnieć coś prostego, ale wielkiego. Jesteś arcydziełem, niestworzonym przypadkiem, ale zaprojektowanym z celem, pięknem i światłem. Nosisz w sobie iskrę Bożego tchnienia. I tam, gdzie się pojawiasz, coś się zmienia. Inspirujesz, przemieniasz, jesteś obecnością. Jesteś odpowiedzią na pytania, których świat jeszcze nie zadał. Masz umysł, który myśli, serce, które czuje i duszę, która świeci. Nie porównuj swojego światła z niczyim. Słońce nie rywalizuje z księżycem. Oboje świecą, każdy w swoim czasie. Jesteś potrzebny, jesteś chciany, jesteś głęboko kochany. Uśmiechnij się teraz. Tak, teraz. Ten uśmiech to żywa modlitwa, a całe niebo raduje się, gdy ty po prostu jesteś. Napisz w komentarzu amen. Jeśli poczułeś tę prawdę, polub, udostępnij i zasubskrybuj. Nie dla mnie, ale dlatego, że świat też musi to usłyszeć. Jestem Jezus. I dziś chciałem ci tylko przypomnieć, jesteś piękniejszy niż myślisz i nieskończenie bardziej kochany niż sobie wyobrażasz.